Witam Was, docent polskiej minibrowary.pl we współpracy z hoppy-news.com. Tych kurna kolesi to już na pewno kojarzycie, jeżeli śledzicie nasze kanały. W Krakowie ostatnio rozmawialiśmy na Craft w Krakau, tak, na Craft Beer Week przy okazji premiery polskiej pszenicy z Redena i Heksy z Kraftwerku.
Krakał.
Dzisiaj ekipa Hanysów wpadła do Warszawy, do samych kraftów. <laughs> Ale to nie są same krafty. Jesteśmy w samych fusach. Dlaczego w samych fusach?
Piwo niefiltrowane, może dlatego.
Kwestie techniczne spowodowały... Tam jest po prostu taki pierdolnik, jest tyle ludzi, jest taki hałas, że nie dało się tam zrobić materiału. Wyszliśmy do spokojnej miejscówki, gdzie cokolwiek, mamy nadzieję, słychać. Panowie, kurna, nie ogarniam tych wszystkich premier, które przywieźliście tutaj. Naprawdę. Jest kranoprzejęcie. Jest ile? 8 piw ogólnie waszych?
10. 10.
10. I z tego chyba z połowa nowości? Powiedzcie coś.
Robim co możem.
Powiedzcie coś o tych piwach.
Jest wspólna premiera kooperacyjne piwo Zabobon.
Ale to spróbujemy na końcu, bo to jest 18 BLG.
Reden plus Kraftwerk. Jest prapremiera z Redenu Wędzona Pszenica.
Tak, tak.
Jest premiera z browaru Kraftwerk M16.
Okej, czyli mamy tylko 3 premiery?
Przepraszamy.
<laughs> Tylko trzy.
Skandal, tylko 3 premiery w ogóle, no nie, nie, nie.
Właściwie dwie, jedna prapremiera to już w ogóle. Bez sensu materiał, wychodzimy.
Wina wędzą, wyłączam.
Tutaj podejrzewam, że to jest ta pszenica, bo jest dosyć piwo mętne.
Nie, to ciemny lager.
Jest to pojeść.
Tak, przekłamanie.
Ze sokiem.
Słuchajcie, jest delikatna wędzonka, jest goździk. Nie ma wątpliwości, że to jest właśnie, czyli to jest redenowskie, twoje autorskie piwo.
Tak. Zadyniona pszenica.
Słuchaj, szalejesz tą pszenicą.
Paulander z grilla.
No, no name, bez nazwy.
Zobacz, Lukas, zrobiłeś pszenicę amerykańską, One Wheat, tak? Zrobiłeś pszenicę polską na drożdżach polskich od Filipa. Czy to też jest na drożdżach od Filipa?
Dokładnie na tych samych drożdżach jest zrobiona ta pszenica.
Od Filipa?
Tak.
I słuchajcie, to co rozmawialiśmy w Krakowie, mówiłem, że aromat jest taki nijaki, a Lukas się odgrażał, spokojnie, spróbuj drugą warkę.
Trzeba te drożdże rozruszać.
No to Filipie, już nie musisz Się stresować, naprawdę te drożdże pracują.
Rozkręciły się.
Rozkręciły się, naprawdę jest aromat.
Przyjechały na Śląsk i zrobiły robotę.
Mówię, jest goździk. Ile tutaj jest tego wędzonego w zasypie? Procent?
Czy w ogóle zasyp 50 ponad procent jest czystej pszenicy? A ciekawostką jest, że wędzony Tak, na przykład słodu pszenicznego, a wędzona jest tylko jęczmienna, nie?
Ale słodowanej? Czy nie słodowanej?
Także kurczę, ta wędzonka jest ciekawa, jest inna troszkę, nie?
Naprawdę.
Ten zasyp wędzony jest tylko ze słodu jęczmiennego. I to taki troszeczkę inny niż tam znany z domowego piwowarstwa, bo jest to z Irexa. Także mało znany w Polsce, że tak powiem, słód wędzony.
Bardzo ciekawe piwo, właśnie ta wędzonka to jest to, co nie rozmawialiśmy na ten temat, ale jak Mateusz zaparkował swoim małym czołgiem pod kolumną Zygmunta i dostał mandat 500 zł, wtedy przywiózł leśnego dziada.
Delikatny.
I tam też ta wędzonka była taka delikatna. Bardzo mi to pasuje, żeby ta wędzoność była tak w tle, a tak, i tam wtedy grały w Leśnym Dziadzie cytrusy, tutaj gra ten goździk, ta pszeniczność.
A nie nachalna.
Bardzo fajne piwo. Dobra. Kolejne to jest M16 już od was, chłopaki. Zrobione z tego, co się orientuję, w Wąsoszu.
Tak.
Tak jest. Pierwsze nasze piwo z Wąsosza.
No. Powiem tak, piłem już dwie próbki M16, to jest trzecia. Kurna, każda pachnie inaczej. <laughs> Ale może to jest kwestia pojemności, bo najpierw wziąłem 0,25, były niesamowicie aromatyczne cytrusy. Potem browarzyciel wziął 0,3, ale najpierw ja powąchałem, nie to żebym się sugerował. I było trochę siarki, natomiast teraz jest, to chyba 0,4 jest, tak, ale i tak nalane do takiego szkła. Jest ten cytrus, ale z taką delikatną skarpeteczką, ale bardzo delikatną.
Taką pończoszką. <laughs>
Tak.
Szkło było brudne.
Reden. Nie umyli. Przywieźli do Warszawy nieumyte.
Nie. Moment, moment. Oni się tu zobowiązali umyć w zmywarce. Może zmywarka nawaliła.
Nie, jak umyli, tak umyli.
No.
Słuchajcie, to jest IPA chyba z jakimś dodatkiem.
Trawa cytrynowa.
Czyli?
Na zimno. Podana na zimno w formie herbaty.
Jak herbatka. W Zagłębiu mówią na to zalewajka.
Ukłon w stronę promila.
Tak.
Pozdrawiam!
Niestety nie zmieścił się do kadru.
Nie chciał.
Trawa cytrynowa to jest rzecz, którą wykorzystywał artezan w Cymbopogonie. Tutaj tej trawy cytrynowej jako takie, żeby to wydzielić, tego nie ma, natomiast to piwo jest bardzo rześkie, No, IPA wręcz klasyczna. Kurczę, naprawdę byłem zachwycony tą pierwszą próbką, która naprawdę pachniała tak mocno cytrusami. Tutaj już tych, mówię.
No to piwo też trochę stoi, także tak jak pszenica stała i cała reszta piw.
Jak to chłopaki mówili, pijmy szybko, bo aromat ucieka.
Nie, nie, pijmy szybko, bo się ściemnia.
<laughs> Także aromaty są liczone w minutach.
Szybko, bo się dzień kończy. No. Tak.
Okej, no i chyba trzeba ocenić klub programu. Tego piwa w ogóle nie piłem, bo osiemnastka, ile to malko?
6,8.
6,8. Stwierdziłem, że jeszcze jest
To jest mini.
Prawie siódema.
czas, wcale nie...
<laughs>
Zabobon. Piwo wasze kooperacyjne.
Tak jest.
Styl?
Imperial Smoked India Brown Ale.
Czyli wędzonka,
Brązowa wędzonka.
brown, czyli co? Z brown?
To od koloru.
Brązowy.
No, jest brązowy.
No jest ten brown, znaczy przede wszystkim czuję browna, czyli takie ciasteczko, to trochę toffee.
W smaku pojawi się troszeczkę wędzonki.
Fajne, fajne.
Ta wędzonka, ale ta wędzonka znowu jest gdzieś w tle majaczy.
Leżakowane w obecności płatków.
Tak, no.
No i przede wszystkim mielona beczka po sherry, nie?
To jest ciekawe. A no właśnie, to są te motywy.
Mhm.
Nie chcemy zabijać wędzarnią, kurde, tylko po prostu
Jest taka
to nie ma być makrela, tylko piwo.
winowość tego piwa, nie?
Ale fajne, że w tym aromacie są różne motywy, które są takie wszystko stonowane, ale da się je rozróżnić.
Winność.
Nie ma takiego pierdzielnięcia <laughs> bezpośredniego.
Przede wszystkim nie chmieliliśmy tego piwa na zimno, żeby nie pozabijać tej całej reszty, nie?
Tak.
Słyszałem tą historię. Lukas powiedział, kurna, nie chmielcie tego. <laughs>
No w sumie to żeśmy razem doszli do tego wniosku, żeby nie chmielić na zimno, bo wszystko pozabijamy.
Ale absolutnie, tutaj jest tak fajny aromat, właśnie.
Jest wędzona pszenica, wędzony słód jęczmienny.
To jest piwo,
Dębem,
Ale jest
które
bukiem.
złożony, jest bardzo złożony aromat.
Bardzo, bardzo.
jest piwo złożone, jest piwo wysoko, że tak powiem, wysokie plato i ono się idealnie nadaje do leżakowania w beczce, niestety nie w polskich warunkach. No.
Sanepid nie pozwala.
Nie chcemy się narażać na zamknięcie browaru i tutaj musimy się uciekać do jakichś takich, że tak powiem, półśrodków.
Półśrodków.
Czyli stosujemy płatki dębowe, sherry, które są dopuszczone do sprzedaży i użytku i nadrabiamy jakoś to, ale to jest tak jak jest.
Jasne.
No, niestety no, wszystko zrobiliśmy, co się dało, nie? Że tak powiem, na polskich warunkach. Następnego zabobona zrobimy w Belgii i będzie okej, nie?
Tak.
Tak.
Kurczę, to piwo w ogóle w smaku nie czuć tej mocy, nie czuć tej treści jak na 18 BLG. Jest bardzo, wręcz wypić można jak 15 BLG.
Ale jest cichy zabójca, gwarantuję.
To na pewno podejrzewam, że woltaż ma.
Dlatego zabobon. To mi to zrobi.
Natomiast ja podejrzewam, że to piwo dopiero ujawni całą swoją złożoność, bo w aromacie jest złożone. Natomiast smak jest dosyć, jak na tak mocno balingowe piwo. Nie jest zbyt głęboki, nie jest zbyt treściwy.
Zapowiadający taki jest bardziej.
To jest piwo rokujące.
Rokujące, o właśnie, rokujące, to jest idealne.
Słuchajcie, to piwo ma być, to w Krakowie też mówiliście o tym, butelkowane do...
Małych butelek.
Do butelek 03. Już zostało zabutelkowane, pierwsze partie poszły w Polskę.
0,3. Kolekcjonerskie. O. Wrzucamy na to 3 miesiące i można spokojnie zakupować i w piwniczki pakować.
Ale na przykład takiego Hadesa, który właśnie był też takim piwem rokującym, oni chyba tam zrobili zalakowanie z jakiegoś miodu, pamiętacie taki motyw?
Przede wszystkim zrobili cenę.
Nie, na Hadesie to było
Na normalnym Hadesie.
My rozdamy za darmo.
słuchajcie, na normalnym.
Na normalnym.
Nie no, 12 zł było za 0,3, po ile tak, tak?
Nie no, to jest do przyjęcia, nie?
12 zł będziecie?
Plus minus, no.
No, tylko fajnie by było też zalakować ten kapselek, żeby to piwo wrzucić, tak myślę, za pół roku to ono już nabędzie odpowiednich walorów.
Za późno, przy drugiej warcie.
Znaczy powiem ci, raczej, no sorry, bo to promil i promil. Jest taki temat, że w Polsce no, mamy jakieś tam normy, wytyczne, sanepid, nie sanepid, my damy na to piwo 3 miechy. Spokojnie, na moją odpowiedzialność możecie pakować do zimnych piwniczek i czekać na efekty i będą dużo lepsze.
Nie no, to... No ale oczywiście 18...
Miesięcy.
Dla mnie...
Każdy wie, o co chodzi, nie?
Tak.
To jest piwo przeznaczone do leżakowania, nie? To, co będzie na etykiecie, wymaga po prostu polskie przepisy i po prostu
Weryfikacji.
Każda osoba, która ma łeb na karku, wie, jak się piwo obchodzić.
Słuchajcie, także konkluzja. Lecicie do knajp, pewnie te piwa też będą w butelce, bo Reden...
głównie w butelce będzie. Jest prawie 6000.
Nie, ale mówię o tych jasnych, że pszenica wędzona, kurczę, w tym momencie jest bardzo dobra.
A, no jasne, tak.
M16 też w porządku. I te piwa pijcie teraz świeże. Natomiast myślę, że zabobon, buteleczka
Pod choinkę.
Sam raz.
0,3 wrzucona głęboko i tyle.
Pod choinkę w sam raz.
<laughs> Na razie.
Machają, trzeba skończyć.
Zdrówko.
Zdrowie.
Zum Wohl.
A ty już wypiłeś.
No wypito.
<laughs>
HoppyNews.com. News from the world of Polish craft beer.